Witam serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj troszeczkę z innej bajki. Nie będę nic piec ani gotować. Mianowicie mam dla Was drobny podarunek. Z uwagi na to, że mój kanał zbliża się do tysiąca subskrypcji. Na chwilę obecną kanał był wyświetlony ponad dwieście dziesięć tysięcy razy, co mnie bardzo cieszy. Być może jest to mało w porównaniu do innych vlogerów na YouTubie, którzy mają po sto tysięcy czy nawet więcej subskrypcji, ale ja powiem szczerze, cieszę się z każdego kolejnego nowego widza i za to Wam jestem bardzo wdzięczny. Dziękuję za to, że jesteście ze mną. Pozostańcie. Mam nadzieję, że będzie nas coraz więcej. Ja z mojej strony w ramach podziękowania zawsze przygotuję jakąś drobnostkę dla Was, którą będę potem losował i, i przesyłał na podany adres. W dniu dzisiejszym mam pędzelek silikonowy. Jest to bardzo przydatna rzecz, jeżeli chodzi o, o pieczenie, o wyroby cukiernicze do posmarowania. Jest bardzo, jest bardzo potrzebny i praktycznie kuchnia bez takiego pędzelka obejść się nie może. I mam również dla Was komplet skrobek cukierniczych. Jedna zwykła, standardowa, płaska i taka z ząbkami do nadawania wzorków na, na cieście czy na czekoladzie. O co chodzi w tym konkursie? Trzeba spełnić warunki. Jednym z tych warunków jest oczywiście subskrypcja, ale myślę, że to jest oczywiste. Oprócz tego trzeba dać temu filmowi właśnie łapkę w górę i pod tym filmem trzeba napisać krótki komentarz w rodzaju biorę udział. To wystarczy, więcej nie trzeba pisać, wystarczy napisać biorę udział, dlatego że właśnie osobę, do której prześlę ten upominek, wylosuję z tych, które napiszą komentarz. Z tych komentarzy właśnie będę oso- tą osobę losował. Dzisiaj mamy środę. Myślę, że do niedzieli, w niedzielę wieczorem z tych osób, które napisały ten krótki komentarz, są, subskrybują mój kanał, dadzą łapkę w górę, wylosuję po prostu jedną osobę. Nakręcę z, z tego właśnie krótki filmik, gdzie wymienię tą osobę, gdzie pokażę to wszystko i, i wtedy ta osoba będzie musiała się ze mną skontaktować, podać mi adres, na który mam ten upominek wysłać. Nie jest to nic wielkiego, nic drogiego, ale myślę, że zawsze zaczyna się od małych rzeczy. Ja postaram się regularnie takie upominki dla Was przygotowywać. Myślę, że nawet z takich drobnych rzeczy będziecie się cieszyć i każdemu się coś zawsze do kuchni przyda. Także subskrybujcie, łapka w górę, piszcie ten krótki komentarz, biorę udział.
I czekajcie do niedzieli cierpliwie, może to właśnie Ciebie wylosuję i Ty otrzymasz ode mnie ten mały upominek. Udostępniajcie ten filmik, być może Wasi znajomi też wezmą w tym udział i być może szczęście się do nich uśmiechnie. I do zobaczenia w niedzielę.